Co dziś na obiadek? Tu jest kapusta kiszona. Ona jest bardzo smaczna. Nie jest zakwaśna, jest krucha, taka delikatna, bardzo smaczna. Tutaj już właśnie tą kapustę wrzuciłam, zalałam wodą. Nie za dużo, ale żeby pokryło kapustę. Wrzuciłam przyprawy, śliwki kalifornijskie i trochę dolałam oleju. I do tego garnczka dojdzie po piętnastu minutach dojdą steki. To jest właśnie ta polędwiczka, która była nagrywana w tych moich innych filmach. No i zaraz zaczynamy gotować obiadek. A te steki to są już sparzone. Je generalnie można by było od razu jeść. Można je pokroić na przykład hmm, z jajeczkiem, jajecznicę sobie można y, usmażyć z nimi, dodać cebulki i tak dalej. No, więc ta kapustka podgotuje się y, z dwadzieścia minut. Potem dodam te steki i piętnaście minut razem będzie się to wszystko partolić i obiadek będzie gotowy.